Studenci Instytutu Teologicznego w Bielsku-Białej będą prawnie studentami jednolitych pięcioletnich studiów magisterskich na Wydziale Teologicznym Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie. Gwarantuje to podpisane 26 czerwca porozumienie między władzami papieskiej uczelni a dyrektorem Instytutu i ordynariuszem bielsko-żywieckim. Studenci bielskiej uczelni już od pierwszego roku otrzymają indeks krakowskiej uczelni, a z nim wszystkie prawa i obowiązki studenta uniwersytetu, łącznie z możliwością otrzymywania stypendiów. Dotyczy to także studentów studiów podyplomowych. Umowa o współpracy Instytutu z krakowskim Uniwersytetem funkcjonuje od wielu lat, jednak obecnie będzie ona jeszcze ściślejsza. Dotąd tylko absolwenci Instytutu otrzymywali dyplomu papieskiej uczelni. Teraz będą studentami Uniwersytetu od samego początku i będą realizować program studiów taki sam, jak jest na Wydziale Teologii. Rektor Uniwersytetu Papieskiego, ksiądz profesor Władysław Zuziak, zwraca uwagę, że porozumienie jest też próbą uporania się z problemem demograficznym, który dotyka wiele uczelni w Polsce.
No to historyczny moment jest oczywiście, krok naprzód, bardzo ważny. Tylko to by trzeba było iść do tego.
Jest to ważny moment zarówno dla Instytutu Teologicznego Świętego Jana Kantego w Bielsku-Białej, jak i dla Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II, kiedy doszło przed chwilą do porozumienia ściślejszej współpracy. Była ona do tego czasu już kontynuowana. Teraz studenci Instytutu Teologicznego już od pierwszego roku będą otrzymywać indeksy naszego uniwersytetu, z czego jesteśmy dumni, cieszymy się. No tak się złożyło, że w skali ogólnopolskiej mamy problem demograficzny, jest coraz mniej studentów na poszczególne kierunki, czy nawet na wielkich uczelniach i uważam, że tego rodzaju problemy trzeba wspólnymi siłami pokonywać. Zależy nam również na tym, żeby oprócz dydaktyki, która jest ważnym zadaniem zawsze uczelni, była także prowadzona działalność badawczo-naukowa. I wydaje mi się, że w oparciu o to porozumienie wykładowcy Instytutu Teologicznego będą wchodzić także w takie wspólne projekty badawcze, choćby w dziedzinie studiów nad rodziną, nad młodzieżą, mając na uwadze wszystkie transformacje społeczno-ekonomiczne i także kulturowe w Polsce, które teraz przeżywamy. Uważam, że Kościół, a zwłaszcza Uniwersytet, Instytut Teologiczny powinny wyjść tym wyzwaniom naprzeciw i przyjść z pomocą w takim wspólnym poszukiwaniu dobra, bym powiedział, dobra naszej ojczyzny i Kościoła, a poprzez naukę i dydaktykę Wydaje mi się, że to zadanie będzie dobrze spełniane.
Ze strony bielskiej uczelni porozumienie z uniwersytetem podpisali biskup Tadeusz Rakoczy oraz dyrektor Instytutu Teologicznego imienia Świętego Jana Kantego ksiądz profesor Tadeusz Borutka. Instytut Teologiczny imienia Świętego Jana Kantego w Bielsku-Białej powołał do istnienia ordynariusz bielsko-żywiecki dekretem z 24 czerwca 1994 roku. Dyrektorem uczelni został jej inicjator i założyciel ksiądz profesor Borutka. Instytut jest afiliowany dekretem Rzymskiej Kongregacji do Spraw Wychowania Katolickiego do Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie.